Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować najlepszą przyczepę do przewozu maszyn budowlanych, m.in. podnośników nożycowych. Wymiary prezentowanej przyczepy to 480 na 180 na 38 cm. Przyczepa, jak widać, ma porządną konstrukcję, zamknięty duży profil na trzech osiach marki Knott, z których każda to 1800 kg. Bardzo dużą zaletą tej przyczepy w porównaniu z innymi dostępnymi na rynku jest nisko zamieszczona podłoga na kołach o rozmiarach 195 na 50 na R13. Dzięki temu bez problemu wjedziemy każdą maszyną, nie zawieszając się w połowie. Dużym plusem w kierunku komfortu są trzy osie, dzięki którym dużo płynniej prowadzi się po drodze. Na końcu chciałbym wspomnieć o konkretnych zamknięciach w porównaniu do konkurencyjnych, które trzeba często wymieniać i bardzo mocnych mocowaniach, gdzie w innych są słabsze, które podczas napinania pasa po prostu się wyginają, a tu gęsto rozmieszczone po całej przyczepie, nie ma szans, że się ugną nawet pod naciskiem. Podsumowując, konkretna przyczepa dla konkretnych.